Znów na padoku, znów z Darią Pantchev. Gratuluję Ci bardzo serdecznie. Powiedz, jak przebiegł wyścigu dla Ciebie?
No tak jak się spodziewałam, kobyłka nie za bardzo wystartowała z maszyny, trochę przysnęłyśmy, ale na naszą korzyść, bo spokojnie sobie jechałam w stawce, w dystansie i wystarczyło tylko ją wyprowadzić po prostej, zafiniszowała bardzo dobrze. No, tego się spodziewałam, że właśnie Pilecki będzie atakował tak samo, także miałam zamiar właśnie uciekać mu.
Według szybkich wyliczeń wychodzi na to, że macie obie z Joanną Wyrzyk 42 punkty, ale ty już masz w dorobku kolejne zwycięstwo w tej serii, co oznacza, że wysuwasz się na pierwsze miejsce.
No tak, to już trzecie zwycięstwo w tej serii, w całym cyklu, także no nie spodziewałam się, ale <laughs> cieszę się niezmiernie.
Dużo dla ciebie znaczy ta wygrana właśnie w tej serii dla kobiet?
Tak, bardzo dużo. Ciężko na to pracowałam tak samo i myślę, że zasłużyłam sobie.
Gratuluję Ci bardzo serdecznie. Daria ucieka, bo jedzie w kolejnej gonitwie, a my wracamy do studia i za chwilę jeszcze przed nami dwie gonitwy.